Cześć moi kochani, tu Sielska. Dzisiaj opowiem Wam o kilku bardzo fajnych kosmetykach drogeryjnych. Zapraszam. No dobra, moi drodzy, chyba na pierwszy ogień pójdzie coś. <laughs> Ja Wam wspominałam, że ja dostałam paczkę P R-ową z Eveline i tam już pojawiły się kosmetyki w poprzednich filmikach, po które sama bym pewnie nie sięgnęła, a one mi się sprawdziły. I tu jest bardzo kontrowersyjny produkt. To jest ich balsam antycelulitowy. Zacznijmy od tego, że ja nie lubię w większości przypadków opakowań od Eveline, bo tutaj tych napisów jest za dużo, nie wiadomo na czym skupić wzrok. Nie lubię też, jeśli chodzi o balsamy, tub. Ja wolę jednak pompki, no bo jak się człowiek zaczyna balsamować, to jednak te dłonie są tłuste, mniej lub bardziej, no i później wyciskanie tego produktu jest utrudnione, nie jest lekko. Co ja tu w ogóle trzymam, moi drodzy, tak konkretnie? To jest Slim Extreme cztery D osiem w jednym, antycelulitowa kuracja modelująca sylwetkę, to jest Wege Booster. I mogłabym jeszcze czytać, czytać właściwie to wszystko, co jest um, o produkcie wypisane na ich stronie. To tutaj jest też przyklejone z tyłu, zaraz do tego przejdziemy. Moi drodzy, <laughs> ja nie wierzę w takie produkty. Nie wierzę w balsamy wyszczuplające. Sięgnęłam po niego chyba tylko i wyłącznie po to, żeby udowodnić, że to jest po raz kolejny rzecz, która nie robi nic. No ale jak pojawia się w tym filmiku, to znaczy, że jednak coś tam dla mnie robi. Tylko należy wytłumaczyć i wyjaśnić, że ja ćwiczę dwa, trzy razy w tygodniu. Raz spotykam się z trenerem, dwa razy na wioślarzu ćwiczę, mamy wioślarza w domu. Ponadto, oprócz tego, że staram się zdrowo odżywiać, no i ćwiczę, to jeszcze od dobrych kilku miesięcy szczotkuję swoje ciało na sucho, co może nie daje takich rezultatów jak masaż antycelulitowy bańką, bo to też robiłam i to rzeczywiście się sprawdza, nieważne po jaką bańkę sięgniecie, ale jednak poprawia to krążenie zdecydowanie, no a poprawa krążenia jednak wpływa w jakiś sposób na celulit, chociaż przyznaję, że po kilku miesiącach to ten mój celulit tak no nie ruszył się za bardzo. Ja szczotkuję ciało ze względu na to wygładzenie skóry, które jest pff, niesamowite. No i teraz do tego wszystkiego dodałam ten balsam i robiłam to, jak tutaj producent przekazał, czyli nakładałam go rano i wieczorem i powiem Wam, że <laughs> no widzę, że te moje grudki celulitu są mniejsze, że to wygląda lepiej. On jest bardzo specyficznym kosmetykiem, bo to jest troszeczkę mm, taki balsam chłodzący. Jak go nałożę na siebie, to czuję mrowienie, czuję chłodzenie, troszeczkę jak z tymi błyszczykami powiększającymi usta. To jest ten efekt takiej lekkiej miętki, takiego mrowienia mniejszego lub większego na ustach i tu tak jest. Najbardziej, przyznam szczerze, mrowiło Przy pierwszym użyciu, po pierwszej aplikacji, ale no widzicie, zużyłam go sporo i zaczęłam go używać na początku maja. Przyznam, że moje uda i pośladki wyglądają lepiej. Nie jest to efekt piorunujący ani natychmiastowy i wydaje mi się też, że jest tymczasowy. To znaczy, dopóki stosuję ten produkt, to ten rzeczywiście celulit się zmniejsza. Miałam kilka takich dni, że mi się po prostu nie chciało nic robić i pogorszyła się sytuacja. Natomiast, natomiast jak wróciłam do tego kosmetyku, no to znowu, znowu jest lepiej. Ja oczywiście nie wiem, jak konkretnie działa ten kosmetyk, natomiast zgaduję, że on obkurcza komórki celulitu i one są obkurczone, dopóki tam te składniki aktywne działają. W momencie, kiedy to odstawicie, no to one się luzują i znowu celulit się pojawia. Zgaduję. <laughs> Tak troszeczkę gdybam. Jeśli chodzi o to, co się tutaj w środku znajduje, to jest, moi drodzy, przede wszystkim jakiś prosfeltyl, to jest niezwykły ekstrakt z kwiatu lotosu o wielokierunkowym działaniu, jest bogaty w flawonole, wspomaga zmniejszenie obwodów w problematycznych rejonach ciała, działa antycelulitowo, poprawiając wygląd skóry. Jest tutaj zielona herbata znana z właściwości spalania nadmiaru tkanki tłuszczowej i detoksykacji. Jest spirulina, która hamuje proces powstawania podskórnych komórek tłuszczowych. Jest chlorella, pobudza mikrokrążenie i oczyszcza skórę z toksyn. Widocznie poprawia strukturę i napięcie skóry. To rzeczywiście tutaj też zauważyłam, że ta moja skóra jest taka bardziej jędrna. I jest jakiś Celluburn Technology, innowacyjne połączenie aktywnych składników pochodzenia naturalnego z formułą chłodzącą, zdecydowanie zwiększa skuteczność kofeiny, dzięki czemu efektywnie wspiera walkę ze zło- złogami celulitu. Są też frakcje pro i prebiotyków, które chronią mikrobiom skóry. U mnie działa, zdecydowanie kupię sobie już sama kolejne opakowanie. Może jeszcze zapach taki miętowy, odświeżający. Troszeczkę czasami żele pod prysznic męskie tak pachną. O, tak bym powiedziała. Bardzo interesujący, zaskakujący mnie osobiście bardzo kosmetyk. No i tak, na pierwszym miejscu w dzisiejszym filmiku to. To już mniej kontrowersyjnie, moi drodzy, lanolina. Ja wiem, że lanolina kosmetyczna firmy Ziaja jest znana i kochana, ale ja nigdy jej u siebie nie miałam. No i z racji tego, że miałam ten wypadek z retinolem na ustach, który prawie że mi te usta wypalił, no i potrzebowałam ukojenia, nawilżenia, ale też regeneracji. Ktoś mi polecił, znaczy właściwie ktoś w komentarzach mi przypomniał, że to się sprawdza świetnie. Na początku miałam straszny problem z dostaniem tego, ale później gdzieś w jakiejś galerii przyczaiłam sklep firmowy Ziaja, no i tam oczywiście była ostatnie opakowanie. To jest świetna rzecz. Moi drodzy, ona jest i na usta, i na dłonie, i na łokcie. Zapach jest taki nieciekawy, muszę przyznać. Tak troszkę Kosmetycznie, ale z racji tego, że działa i robi cuda, wszystko jej wybaczę. Niektórzy mnie pytali, oj, tutaj mi zaczną zaraz spadać rzeczy, czy ta lanolinka jest podobna do tego balsamu od Laneige, rzeczywiście inne strefy cenowe kompletnie. Wiecie co, one działają tak samo, to znaczy w ten sam sposób koją, nawilżają i odżywiają moje usta. Tu jest bardziej gęsto i, i ten balsamik jest bardziej przeźroczysty, jego można też jako błyszczyk, taki o wiele bardziej błyszczący, bez drobin, mm, niż ta lanolinka stosować. Więc nie do końca zamiennik, ten sam efekt pielęgnacyjny, natomiast tu jeszcze jest ten dodatkowy efekt, no nie kolorówkowy, bo tu pigmentu nie ma, ale jednak jak sobie posmaluję, posmaruję tym balsamem od Laneige usta, to one ma-, mają, błyszczą się takim szklanym blaskiem. Tu się błyszczą tak troszeczkę kremowo i mniej, natomiast no z racji tego, że ratowałam te moje usta czym mogłam, świetna opcja. Więc no, chociaż jestem chyba ostatnia, która w tym kraju po to sięgnęła, to serdecznie polecam. Coś z pogranicza pielęgnacji i kolorówki, baza pod podkład. Moi drodzy, i chociaż to jest Revlon, to nie widziałam tego kosmetyku nigdzie stacjonarnie, przyznaję. To jest seria PhotoReady Prime Plus i tych primerów widziałam w internecie kilka, różne kolory mm, nakrętek. I ja sięgnęłam po tą oczywiście matującą i redukującą, zwężającą pory. Dlaczego to jest mm, pielęgnacja i makijaż w jednym? Dlatego, że moi drodzy, tutaj jest ekstrakt z karczocha, są kwasy A H A, jest kwas salicylowy. I tak na początku troszeczkę się bałam tego kosmetyku, no bo codziennie nakładać te kwasy na twarz i tak wychodzić na słońce. No i z racji tego tyle czasu mu poświęciłam, bo musiałam się upewnić, że wiecie, nie pojawią się jakieś podrażnienia, przebarwienia, zaczerwienienia. Przyznaję, że nie pojawiło się u mnie nic. Absolutnie. Oprócz tego fajnego zmatowienia, o które ja w strefie T walczę. Moi drodzy, to jest kosmetyk, który jest gęsty, bo ja szukam cały czas zamiennika na ten primer, bazę od Farsali Liquid Powder. No tam jest po prostu serum, takie wiecie, płynne, rzadkie, ono się fajnie, szybciutko wchłania. Tu jest gęsty żelokrem, można powiedzieć, bo on ma taką, taki żelowy poślizg, jest kremowy, troszeczkę jak taki rzadki klej dla dzieci. Oczywiście nie pachnie klejem, w ogóle nie czuję żadnego zapachu. On się rozblendowuje, rozsmarowuje do takiego aksamitu i bardzo szybko się wchłania, matuje, nie wysusza i matuje na bardzo długi okres. Jeśli chodzi o działanie tych dwóch kosmetyków, czyli bazy od Farsali i tej bazy od Revlon, to robią dokładnie to samo, więc pod tym względem Znalazłam coś tańszego. Nie wiem, jak będzie z dostępnością, bo tak jak powiedziałam, jest kiepsko teraz na chwilę obecną. Natomiast kompletnie różne formuły, no i tam w tej bazie od Farsali nie ma żadnych kwasów. Niektórzy z Was pytali mnie na Instagramie, nieważne gdzie, kiedy pokazałam ten kosmetyk, jak to właściwie aplikować. No bo skoro są kwasy i ma być pielęgnacja, to przydałoby się to aplikować no jednak przed filtrem przeciwsłonecznym, prawda? No ale z drugiej strony jest to baza primer, no to, no to w końcu jak? Ja powiem Wam szczerze, że aplikuję to na filtr przeciwsłoneczny i może właśnie dlatego, wiecie, nie mam podrażnień, przebarwień i tak dalej. Wolę w ten sposób, działa, matuje, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Serdecznie polecam, chociaż tak jak powiedziałam, z dostępnością jest teraz średnio, no ale y, gdybyście zauważyli y, ten primer w szafach Revlon, to już Wam daję znać, że jeśli potrzebujecie matu, bazy matującej, to to jest naprawdę godne rozważenia. Korektor z A A, ich seria Healthy Wear Concealer. Jest to korektor rozświetlający, tutaj jest ekstrakt z owoców jakiś. Ja mam odcień dwadzieścia jeden i to nie jest to, co mam dzisiaj na sobie, z racji tego, że mam na sobie podkład mocno kryjący, a ten korektor krycia ma niewiele. Ale wysłuchajcie mnie, moi drodzy. To jest korektor lekki, dosyć rzadki. Tak jak powiedziałam, pigmentu tutaj nie ma, nie ma sporo, ale to jest świetna opcja na takie letnie dni do lekko kryjącego kremu B B albo kremu koloryzujące-, kolory-, koloryzującego, tak, które ostatnio, których ostatnio coraz więcej na rynku. Tutaj można walczyć o krycie. Ja nie mówię, że się nie da, natomiast on wtedy może się źle rozłożyć, może się tu gdzie i ówdzie ściastkować dosłownie i to jest taka loteria. Miałam takie przypadki, że nawaliłam go i wyglądało to dobrze, a znowu następnego dnia nawaliłam go więcej i miałam straszne problemy z rozłożeniem, z pigmentacją, tu gdzieś były plamy, tu gdzieś było ciastko, musiałam to wszystko zmywać i malować się od nowa. Kiedy nakładam go niewiele, wygląda pięknie. To jest korektor, który ja muszę przypudrować i przypudrowuję go tym pudrem z Glam Shop, ten miękki puder pod oczy i on pięknie się nosi, nie akcentuje zmarszczek, nie wygląda sucho, wygląda fajnie przez cały dzień. On ma, słuchajcie, taki, takie mokre wykończenie. Nie błyszczy się tak bardzo jak na przykład korektor od Tarte, ten Creaseless Concealer, który ma nie dość, że bardzo gęstą, tłustą formułę, to jeszcze lśni dosłownie jak tłusty krem pod okiem. Tu jest tak delikatniej, subtelniej, ale ta moja skóra pod oczami wygląda na taką fajnie nawilżoną. Tak, kiedy go przypudruję, ten blask troszeczkę znika, ale ten puder z Glam Shopu ma takie bardzo naturalne, satynowe wykończenie. To wygląda bardzo ładnie, nosi się świetnie. Ten mój odcień dwadzieścia jeden jest troszkę żółtawy i tam w ogóle opcji kolorystycznych nie ma zbyt wiele w tej szafie A A, ale opcja na lato Bardzo fajna. Bardzo żeśmy się polubili. To, co mam na ustach, moi drodzy, to jest duecik z nam. To jest ich pomadka Kissing Me Softly w odcieniu dwa i konturówka o tej samej nazwie i tym samym odcieniu. To jest coś, co pojawiło się na kanale na mnie już w maju, natomiast ja jeszcze o tym nie mówiłam, bo wydaje mi się, że tamten filmik to była, to była pierwsza aplikacja w ogóle. Kiedy się do tego, do, albo, no nieważne, nie mówiłam jeszcze o tym produkcie, a to są świetne produkty. Ja przyznaję, że z marką nam tam nic mnie w tej szafie nie kusi, natomiast kiedy zobaczyłam te odcienie tej pomadki i konturówki na chyba zmalona, na zmalowanej, nawet nie obejrzałam filmiku, przyznaję, tylko kliknę, zobaczyłam miniaturkę na YouTubie, kliknęłam, znalazłam, co ona tam na sobie ma i pobiegłam do Rossmanna i kupiłam. Świetna formuła. Y, oczywiście nie jest taka formuła matowej pomadki, jak na przykład Pat McGrath, którą uwielbię, uwielbiam. Znaczy uważam, że to jest najfajniejsza matowa pomadka w sztyfcie, jaka mo- może być. Tu jest troszkę sucho, ale biorąc pod uwagę, że ja jestem bardzo przeciwna takim produktom wysuszającym usta, to tu jest też bardzo wygodnie. To jest takie pudrowe wykończenie, matowe, ona jest bardzo trwała. Pomadka. Konturówka jest mega trwała. <laughs> Chociaż przyznaję, że jest niesamowicie kremowa, kiedy się nią pracuje przy aplikacji. Jest też czasem zbyt kremowa, bo jak na przykład chciałam sobie ją dzisiaj naostrzyć, a z tyłu tutaj na dole jest temperówka, to ona jest bardzo łamliwa, więc troszeczkę tego produktu, że tak powiem, popsułam. No ale znowu ta miękkość i kremowość przekłada się na to, że ona tak sunie po ustach. Bardzo wygodnie da się ją też na przykład paluszkiem rozetrzeć, bo ja po prostu nakładam sporo konturówki, taką grubą linię, później sobie troszeczkę to rozblendowuję, nakładam pomadkę. I tak jak powiedziałam, oba produkty są trwałe, natomiast to jest tak trwałe, że ciężko mi ją usunąć, zmyć. Ja najpierw rozpuszczam makijaż olejkiem do demakijażu, później myję to wszystko żelem, a później jeszcze po stosowaniu tej konturówki mam taką y, czerwono-różową obwódkę. No jeśli chodzi o odcienie, to oczywiście to już jest kwestia indywidualna, co kto lubi. Natomiast ja oprócz tego, że bardzo podoba mi się ten kolor, to jeszcze formułę sobie bardzo chwalę tutaj w obu przypadkach. To, co mam na policzku i w gruncie rzeczy mam też na powiece, chociaż przyznaję, że tak musnęłam się troszeczkę w zewnętrznym kąciku tą fioletową kredką z Lovely, pastelową. Potrzebowałam czegoś takiego, takiego, takiej drobinki przyciemniającej, ale cała reszta to jest róż, na policzku to jest róż, no oczywiście jest jeszcze rozświetlacz, ten Sungasm z Catrice. To jest, moi drodzy, to nie jest nowe, natomiast ja nigdy po to wcześniej nie sięgnęłam. To jest róż z Bell Hypoallergenic, to jest ta ich opcja Magic Glow Blush, ja mam numer jeden i to jest taki Barbie róż.
I chociaż on w opakowaniu nie wygląda na rozświetlający, to ma taką fajną, delikatną, witaj sąsiedzie, to ma taką fajną, delikatną satynkę, taki zdrowy, wiosenny blask. Bardzo fajny róż w bardzo fajnym odcieniu, które ostatnio bardzo mnie przyciągają, w bardzo bezpiecznej pigmentacji. Tutaj sobie nie zrobicie plamy, można oczywiście efekt budować, z tym, że zauważyłam, że on bardzo barwi moje pędzle do różu, które mają włosie sztuczne, nienaturalne, już nawet nie wiem, jakby było z naturalnym. Oczywiście myję je regularnie, ale niestety nie mogę domyć tego różowego pigmentu i teraz się zastanawiam, czy na przykład zejdzie mi to z powieki. <laughs> Letni, wiosenny, różowy kolorek i do tego lekkie rozświetlenie, no to jest to. Mam eyeliner nowy, moi drodzy, i tak, ja nie robię sobie linii, ja nie rysuję sobie jaskółek, więc tak troszeczkę, kim ja jestem, żeby oceniać eyeliner, eyeliner, prawda? Natomiast robię sobie czaszkowe kropeczki i do tej pory korzystałam z tego Precise Brush Liner od EVELINE i on jest świetny oczywiście, bezapelacyjnie. Natomiast w paczce P R-owej EVELINE przysłało mi, to jest chyba ich nowość, tak? Varieté Eyeliner. I do rysowania czaszkowych kropeczek on jest lepszy. Dlaczego? Dlatego, że ten pędzelek jest grubszy i jest sztywniejszy. O wiele wygodniej yy, mi się to robi, nie muszę się tak skupiać. No jest mocno napigmentowany, nie jest zbyt wodnisty, nie rozlewa się w te takie mini zmarszczki, które mam przed, pod okiem, więc przyznaję, że chociaż sprawdzają mi się świetnie, to jakbym miała wybierać, to jednak następnym razem sięgnęłabym po Varieté, zdecydowanie. No i jak jesteśmy przy Varieté, to mam dla Was paletę. Paletę, która na początku wzbudziła moje mieszane uczucia, no bo troszkę przypomina mi Natasha Denona Gold Palette, ale na szczęście podobieństwa kończą się tylko na tym opakowaniu złotym. Ja nawet sobie wyjęłam Nataszkę, żeby Wam pokazać, jak to się prezentuje. No tutaj jest inny rodzaj złota, no jest skóra sztuczna, to nawet nie wiem, czy to jest skóra, no tak wiecie, pod palcem skórzano w dotyku jest. W ogóle jest taki wyraz, nieważne, idziemy dalej. <laughs> Powiem Wam, że w miesiącu maju nie mogłam jej odłożyć. Miałam takie momenty, że oczywiście testowałam inne rzeczy, ale biorąc pod uwagę, co sobie wyciągnęłam w kosmetyczce maja, to na przykład, przypomnę, była to Natasha Denona Glam Palette, moja top trzy paleta, nie sięgnęłam po nią ani razu. Wyciągnęłam sobie też pale-, paletkę od Colourpop, za którą po prostu tęskniłam, tą Sweet Talk, takie brzoskwinki, ten... nie ruszyłam jej, non-stop właściwie nosiłam tylko to, bo tu jest właśnie dużo opcji, są beże, brązy, te błyskotki pięknie działają, y, grają światłem na moim oku. Jest oczywiście troszeczkę zieleni i ja tak, nosiłam te ciemne odcienie, tu macie taki zielony, tu macie morski, tutaj jest troszeczkę blasku, ja mówię o tych matach teraz.
I ja nie wiem, jak one się będą zachowywać, kiedy nałożycie je płaskim pędzlem i tak będziecie klepać, wiecie, na, na dużej powierzchni, bo ja tego tak nie noszę. Ja takie najciemniejsze odcienie tylko sobie delikatnie wciskam w zewnętrzny kącik, rozblendowuję i one pięknie się w moim przypadku do tego nadawały. No i przyznaję, że czarnego ani razu nie użyłam, ale to dlatego, że ja nie robię sobie kreski, no a wydaje mi się, że najczęściej właśnie do tego ten czarny <laughs> jest używany. Jest matowy beż, jest lusterko, to opakowanie jest takie bardzo solidne, przyznaję, tekturowe, ale dobrze leży w dłoni. Błyskotki pięknie, intensywnie błyszczą, maty fajnie się blendują, te makijaże są trwałe, bo u mnie czasem się tak dzieje, że przy drogeryjnych, zresztą nie tylko drogeryjnych cieniach, zwłaszcza ciemnych, to te ciemne odcienie mi się ulatniają. Tu tak nie ma, nic mi się nie zbiera, błyskotki siedzą w miejscu. Będę niedługo mówić o palecie wysokopółkowej, która niestety no nie może pochwalić się taką jakością, jeśli chodzi o trwałość na mojej powiece i nawet klej pod brokat nie pomaga. Tutaj klej pod brokat w ogóle nie był potrzebny. No i chociaż wydaje się, że tu jest tak dosyć nudno, bo głównie brązowo i tak dalej, ale tak jak powiedziałam, macie takie fajne akcenty. Tutaj macie taką brzoskwinkę, tutaj pomarańczyk, taką morelkę właściwie. Tu ten błyszczący jest takim zgaszonym, neutralnym, bardzo fajnym różem. Ym, tutaj macie oczywiście zielonkości, tu macie morskie odcienie. U Nataszy są morskie tony i chyba jeden jest ciemny zielony, tak teraz się przyglądam. Nie, takie właściwie morskości są. O, złota i morskości, tutaj macie jeszcze zielenie, macie złota. Yy, wiecie co, naprawdę bardzo fajnie mi się pracowało tą paletą i ja wiem, że teraz częściej się mówi o tej fioletowej wersji podróbce yy, palety Urban Decay, to ja polecam tą zdecydowanie. Tamtej nie ruszałam, ale tu jest naprawdę dobrze. I ostatnia rzecz na dzisiaj, mgiełki od Eveline do utrwalania makijażu. Ja mam niebieską i zieloną. To jest Long Lasting Mist, obie, z tym, że ta niebieska to jest niebieska mgiełka matująco odświeżająca, a zielona jest z kolei utrwalająco odświeżająca. Obie mają w składzie kwas hialuronowy, obie są bez alkoholu. Ta niebieska matująca jest jeszcze z biokokosem i glinką wulkaniczną. Ta zielona, zielona <laughs> z kolei ma bioorganiczny aloes. Ta niebieska, przyznaję, pojawiła się kilka filmików wstecz u mnie na kanale, o zielonej jeszcze w ogóle nie mówiłam, obie bardzo lubię, obie się sprawdzają. Ja jestem jednak, jeśli chodzi o mgiełki do utrwalania makijażu, burżuj. Ja sobie cenię All Nighter od Urban Decay, bardzo mi się dobrze sprawdza ten spray utrwalający od Tarte i przyznaję, że miałam kiedyś mgiełkę od Eveline, która absolutnie nie robiła dla mnie niczego, natomiast to mi się sprawdza. Oczywiście mogła mi się zmienić cera, to może być kwestia tego, że to moje sebum już nie jest takie aktywne jak kiedyś, albo może po prostu to są bardzo dobre produkty. Ta matująca utrwala świetnie, przedłuża mat w mojej strefie T, jednocześnie nie robi mi skorupy ani nie przesusza. Bardzo fajna jest opcja i częściej zdecydowanie po nią sięgam.
Ale ta zielona sprawdza, sprawdza się fantastycznie w takie dni jak dziś, kiedy mam na sobie podkład matujący i chciałam użyć też pudru matującego. No i właśnie mgiełka, która by jeszcze to wszystko wysuszała, to już by było, tego już by było za dużo. Spryskałam się tym i wiem, że to się będzie świetnie nosiło. Tutaj co prawda w obu jest ten kwas hialuronowy, tu jeszcze w tej zielonej jest ten aloes, natomiast nie powiedziałabym, żeby one były jakieś nad wyraz nawilżające. Nawet w sytuacji, kiedy czujecie, że być może nałożyliście zbyt dużo matujących produktów i potrzebujecie troszeczkę nawilżenia, ta mgiełka, nie tędy droga moim zdaniem. Obu jak użyję, to czuję takie delikatne, bardzo krótkie ściągnięcie, potem to wszystko się tak luzuje. Mi wydaje się, że to właśnie w tym momencie to wszystko się tak scala ze sobą i to tak siedzi. Ta niebieska pachnie delikatnie kokosem, ta zielona troszeczkę kwiatami, ale to też nie są jakieś trwałe zapachy. Nic, co by mnie irytowało, chociaż wiadomo, zapachy sztuczne mogą podrażniać wasą, waszą cerę, jeśli jesteście wrażliwi. Obie sprawdzają mi się świetnie i chociaż objętościowo tu nie jest jakoś tak za bardzo imponująco, bo one mają po pięćdziesiąt mililitrów, no ale wiecie, kupię sobie dwie czy trzy i tak wyjdzie taniej <laughs> niż All Nighter, więc powiem Wam, że no ja w końcu znalazłam coś, co no nie grabi tak tej mojej kieszeni i bardzo się z tego powodu cieszę. Kochani, jeśli chodzi o te drogeryjne polecajki, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w środę i będzie co? Majowi ulubieńcy. <laughs> Troszeczkę tego jest. O wszystkim Wam oczywiście opowiem. Do zobaczenia w środę. Na razie. Pa.